Cześć, zrobiłem kolejny rozpylacz do kolekcji, bo dosyć interesuję się tymi rozpylaczami. Zrobiłem teraz rozpylacz na wzór do Alfy K2 i Gammy. Do wcześniejszych Gamm były właśnie takie, ale z kwadratowymi słoiczkami. Do tych pierwszych były takie z takimi małymi dyszami, z takim małym tym, ale za niedługo muszę ten obiecany pokaz rozpylacza zrobić. Muszę Wam pokazać, o, dobra. Mam tu jeszcze, tak o, jak zwykle, jakiś stary słoik odpowiednio znalazłem. No i myślę, że zadziała, tylko muszę jeszcze go tutaj zrobić. Tutaj mam taką dyszkę, muszę ją tylko jeszcze, no złap ostrość. No, muszę jeszcze tą dyszkę, bo ona się rusza. O, może to widać, jeju. O, ona się rusza. Muszę ją dokleić.